Z rana przegląd kombajnu. Wysypujemy do suszarni to, co zostało wczoraj. Trzeba wszystko pozamiatać tutaj.
Pokażemy, co w kombajnie jest najważniejsze, nie?
Co? Pokaż. Ta, no.
To koło musi być czyste, bo jak nie będzie czyste, to kombajn może całego sezonu nie przechodzić, prawda?
No.
No. Wystarczy, że wiesz, źle się oddmucha, gdzieś kawałek się urwie i... Ja myślę, że to jest duża przyczyna, że idą z dymem, nie?
Tam się... Tam przez to.
No.
Tak jest, jak mówisz. Kuba wysypuje z suszarni, tu już mamy... A tutaj zasypujemy ten kanał piachem. Zostanie to wszystko ubite, a później zalejemy to betonem, żeby tu już mieć plac do samej ściany, żeby można było dojeżdżać. A Kubuś wysypuje. Płyty układamy. Te płyty nie są idealne, bo to były kupione z wiatraków, jak się zwijali, ale zawsze będzie inaczej. Tutaj to się pouzupełnia jeszcze takie te braki.
I tutaj trzeba będzie dolać, tak myślę. I tu rozłożymy Lego aż do rogu. I kawałek placu będzie. No i tak jak patrzę, to płyt trochę nam wystarczy więcej, że tam jeszcze będziemy kawałek mogli w tamtą stronę ułożyć. Przed chwilą pojechali kosić, ale są bardzo mocne chmury i zapowiadają deszcz. Może im się uda ukosić na chociaż jedną przyczepę na suszarnię, żeby było. Zobaczymy, albo przejdzie deszcz, zobaczymy. Tu mamy nasadki od Stanisława i chcemy sobie zrobić porządek, bo mieliśmy je tutaj w organizerze. W tym? W którym mieliśmy?
W tym.
W tym były, tak, tutaj. A teraz do szafki narzędziowej sobie zrobimy to tak, żeby wszystko było ładnie w szufladzie. I chłopaki tutaj poukładali to mniej więcej. I teraz będziemy robili otwornicą w piance otwory i wszystkie nasadki będą miały swoje miejsce. A tu jeszcze zrobimy grzechotkę w tym miejscu. To są calowe nasadki. Dobra, spróbujemy tą, trzeba jeszcze wziąć tą, chłopaki.
Nie no, są krzywe odstępy. Odstęp? Przecież to będzie dobrze, tak? Jest dobrze, czekaj.
No tak, żeby tylko w linii były, tam jak będzie troszkę odstęp. Milimetr w tą czy w tą, to nie gra różnicy. No i następna. To musisz tu wydobywać musisz czymś. Weź sobie śrubokręt.
Weź to taka Karol.
No i chłopaki już zrobili. Mamy zestawik na 3/4. Jest to zestaw, który Stanisław nam podarował. Craftsman. Nasadki wszystkie są calowe i grzechotka. Znaczy rozmiary calowe. 1,5 ósmych. O i teraz mamy porządeczek. Jest to zrobione w ten sposób, że są dwie pianki. Na dole jest jedna warstwa, a później jest druga, w której zrobiliśmy otwory i następnie wycięcie na grzechotkę i wszystko elegancko. Mamy tą jeszcze przedłużkę. Może by się zmieściła, czy nie zmieści się.
Dawaj, tam jest. Bardziej spoko.
Może by tu ją wsadził, nie?
No, no. Tak mi noga została. Chodzę nagrać tam to zobacz.
Rosja jesteś? Zobacz, jaki zestawik. A ty się martwiłeś, że nie będzie co w szafce mieć. Zobacz.
No, calówki?
No to calówki są, ale...
Weź tam Ignacy traf. Prowadnicą. Prowadnicę trzeba wyciągnąć.
Już prezydent. Ja włączyłem.
No i elegancko. Czyszczenie dyszy w opryskiwaczu.
Gotowane.
I co, idziemy montować wydech? Czy na ryby idziecie?
Byliśmy.
I co, coś wzięło?
Znaczy byliśmy tylko chleb dać.
Chleb dać.
Będziemy montowali wydech, to możecie przyjść.
Daj go postawimy.
Montujemy wydech, tak?
Postawimy go.
Czekaj, to spadnie.
Daj go postawimy może.
No można, to walczy. Na paletę.
No masz ma. Czekaj, pancerz.
To jeszcze trzeba będzie... Spadła mi zawleczka. Ten pasek?
No dobrze, wiesz, on to lepiej podwiesimy.
No i tu się podwiesi i ten. To no.
Czekaj, ja wezmę i tam. Bo i tak będę wypalał.
Dobra, no. Trzymam. A to wkręcałeś? Czy teraz kręcimy?
Ja jestem tak.
Mało wartości będzie?
Chuja, jeden!
Może być za nisko.
No, że mi przełożyć.
Jedną tak, możemy przełożyć i będzie dobrze. Nie mamy wolnej ładowarki, bo jedną układają płyty, a drugą co robią?
Nie wiem.
A ładowarki nie ma? Bo już tam nie spawa tego konstrukcji. To może ładowarkę weźmiemy, no. Bo myślałem, że spawa tą konstrukcję.
Czekaj.
Który to wałek?
Napiąć. A tutaj, żeby było tako.
Odkręciłeś go?
No, żeby było tako. Bo on tam musi wyjść całe z tymi kołami, nie?
Nie muszą napinać i to i tak tam celować, bo...
Już mam.
Kurde.
No, no.
Pali?
Poszło.
Ale to sprężynuje wszystko. A z czego to nie chce wyjść tak ciasno? Jest na czym to? Na łożysku?
No. Na łożysko.
Czekaj. Rozszlifowaliśmy wałek, jeszcze jedna próba.
Masz, Rafał.
Młotek?
Czekaj, ja tu przyceluję tylko.
Idzie. Dobra, teraz tak już z czuciem, żeby nie uderzyć sobie w stronę. Dobra, poszło. A wałek to i tak końcówka do napawania i do poprawienia rowka, nie? Na pewno.
No, zobaczymy.
Na pewno. Pokaż. Tu wymieniamy te koła napędowe na stół przebierczy.
No.
No to się A to chociaż tak i tak jest na tych. Trzyma się, nie?
Na pchełkach.
No.
Możliwe, że się założy. Aby trochę się zapiął. Tutaj było gorzej. Ten gorzej był zbity.
To i tak jest łożysko zaciskane, także to nie ten. Bo tam to też jest zaciskane, nie? Też chyba. No.
Tak.
To nawet bez tego Segera może być. Dobra.
No tego nawet nie będę ściągał. Tylko przez cały wałek się przebije koło.
No tak. Dobra.
Bez sensu.
No i dobra, 226. To jest dobrze.
A tam sprawdzałeś, tak?
Tak, no był tam.
No dobra.
Dobrze.
Tak. Wymieniamy teksta?
Co?
Teksta wyciągniemy, to
Wyciągniemy. A Rosa już przyjechała do warką? Dobra, to jutro będziemy ten koniec poświętować. Tyle spraw na raz, że pojechaliśmy dzisiaj kosić i nawet nie ukosił ani jednego, nawet się nie rozłożył, nie zdążył.
Na pole nie dojechał.
Nawet na pole nie dojechał.
Przekręcimy to trochę.
Co? Czemu przekręcimy?
No bo ładowarką z tej strony zajedziemy, żeby się nam nie ten.
Tak. A to się może się na ten obróci go.
Już popuściło.
To możemy... A nie, dobra, na krótkim weźmiemy. Przekręciłeś już tak?
No nie, chcę.
No to można.
Czekaj, popuszczę się trochę.
Chcemy go dopasować. Zobaczymy, jak będzie na tym wydechu nowym chodził.
No, przekręć.
Sławek dorobił specjalne mocowanie, żeby było za co go złapać. Dobra! Góra!
Dobrze jest! Czekaj! Daj na dół! Daj na dół! Teraz do góry! Chyba tysiąc, nie? Dawaj do góry! Dobra, na dół! Dobra!
Dobra.
Albo dojedź trochę Rosja do traktora bardziej. Jak do traktora? Wysięgnik przód! Stój trochę!
Stój!
Stój!
Do góry podnieś!
Stój!
Do góry! Może do góry teraz.
Do góry! Dobra, za mocno!
Stój trochę! Stój! Jeszcze trochę! Dobra!
No chyba się Nie podniesie. Masz 17? Wydech zamontowany, ale będziemy go ściągać, bo na tym oryginalnym mocowaniu to wszystko tak lata. Trzeba pomyśleć o jakichś wzmocnieniach. Także jak będziemy go malować, to wtedy zrobimy jakieś wzmocnienia i zamontujemy. Tutaj rura pasuje, to by wszystko pasowało. Tu mamy tą przejściówkę, żeby dospawać, nie? To by pasowało. Tam to też pasowałoby, nie? Też to by dopasował. Tylko te mocowanie takie jest trochę. Jak był błotnik, to było sztywniejsze.
No bo to był, ktoś go tu przyspawał, tu się na tym opierało, nie?
No.
No ale tak, wiesz co? Ale nie napalić, bo chociaż na tym.
Nie zapali, bo to musi ten.
Nie, bo nie wiem, czy z klocków nie spadnie, wiesz.
No i by musiał to podłączyć. Nie no, trudno, chociaż wiemy, co trzeba zrobić, tak? Trzeba tą blachę w ogóle... Muszę zmierzyć to mocowanie, dać do zagięcia, żeby zrobili nowe, nawet z grubszej blachy, nie?
No tak.
Tu się wspawa i się tu od dołu pomyśli, zobaczymy, jak będzie koło. Coś takiego się tu zrobi, żeby, wiesz, to się...
Wzmocnienie musi.
Wzmocnienie, no bo szkoda, żeby nam się urwał. Bo szkoda roboty. Ale tak to będzie pasował, nie? I może od góry, tak jak mówisz, jakieś coś jeszcze zrobi. Tylko że kabina jest osobno na poduszkach, a to jest na sztywno.
No tak. Później to o tym też pomyślałem, jak tylko powiedziałem, że to kabina jest osobna.
To się przemyśli temat. Założymy na stary. Teraz.
No zobacz, ten we dwóch przeniesie, a tamten zobacz.
Pokaż. To od razu go weź stąd. To jest leciutko.
No a ten co? No ten se biorę i idę. No to tamten 3 razy tyle waży co ten, albo i 4. No.
No to trzeba zrobić inne mocowanie, bo się na pewno urwie, nie? Dobra, to go zdejmiemy i te. I trzeba go odłożyć.
Połóż na wózek, to je wybierz.
Stary pasuje?
Kurwa, ten stary to zobacz.
Ty, ale bez tej rury też tak? Czy nie patrzyłeś bez rury?
Ona tu nie jest przykręcona, nie? No ale...
No trochę tam go trzyma, nie? No dużo lżejsze jest. Dobra, to się coś pomyśli na razie.
Obspawany, nie powinien kopcić.
Spawaliście go? Gdzie był dziurawy?
No tu upierdolił się do połowy, nie?
A, pospawał go Rafał. Czy ty?
Nie, no Rafał, ale wyczyściłem, nie dałem na cement, z tego względu, że nie dałem na cement, bo musiał jeszcze raz koło komin ściągać, bo rury się nie wsadzi, nie?
No nie, to może będzie dobrze tam. Bo docelowo tak i tak będzie tamten. To na razie tylko na uprawki, żeby to było. I szkołę będzie można zakładać, nie? I będziesz mógł go zapalić.
Tak, tylko kurwa tam muszę poprawić. Daj jedenastkę.
Co poprawić musisz?
Tu obejmę, widzę.
A, no musi dobrze wejść.
No to musisz kołki mieć, Kuba, bo tak to nie podniesiemy.
No właśnie szłem.
Czemu tą dałeś?
Grzechotkę, tak? Grzechotka jest w górnej.
I młotka od razu. No jak zapali, nie? Bo nie mamy prostownika.
A masz młotek?
Na górze leżą na pewno drewniany taki. Chyba że pociągnęli.
Tam jest, na palecie widziałem. Ten krótki? No.
Może być.
Jeszcze ci nie zdążyłem.
I co, składa się talerzówę trzeba zaczepić, nie?
No a jak?
No.
Tak się cieszę, że w końcu se pojeździ.
No co, dzień roboty. Dzień roboty.
No, ale zaraz może będzie pogoda, to będzie koszenie to i będzie talerzowanie zaraz.
To w kompletach może być?
W komplecie może być, trzeba zobaczyć. Zaraz. Przed chwilą byłem, odebrałem z malowania proszkowego elementy i załatwiłem jeszcze przewody do tego, do 7140, a tu Rosja już ogarnął Steigera, podczepił talerzówkę, dalej ze światłami walczy. Wydech jest zrobiony. Jak nie ma przedmuchów na kolektorze, to zupełnie inaczej brzmi. Dzisiaj kosić nie pojedziemy, bo jeszcze jest mokro. W sumie dopiero teraz to słońce wyszło. A tutaj dalej działamy z 7140. Wtryskiwacze już zamontowane, teraz intercooler, przewody wysokiego ciśnienia. I co jeszcze? A czekam na tą tarczę do skrzyni. Na tą. Na to czekam. I dzisiaj złożę tą elektrykę, myślę już, żeby to już można było stąd zabrać, bo się robi ciasno. I za chwilę będzie można tym wyjechać.